Otwieram 11. sesję Rady Gminy w Piekoszowie. Sesję nadzwyczajną zwołaną na wniosek wójta z dnia 14 czerwca 2019 roku. Witam Państwa radnych, witam Pana sołtysa, witam Pana wójta Zbigniewa Piątka, witam
Przepraszam panią sołtysów.
sołtysów, przepraszam, <laughs> zawsze Pana postrzegam jako radnego i też ją tak postrzegam.
Ale obok sąsiadka.
Witam Panią skarbnik Magdalenę Nowak. Dzisiejszy porządek obrad Państwo dostali. Punkt pierwszy, otwarcie obrad sesji, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi, podjęcie uchwał w sprawach. Pierwsza, zmiany uchwały Rady Gminy w Piekoszowie nr 9/59/2019 z dnia 30 kwietnia 2019 roku w sprawie zmiany budżetu Gminy Piekoszów na 2019 rok. Drugi projekt uchwały, zmiany uchwały Rady Gminy nr 56/381/2014 z dnia 4 marca 2014 roku w sprawie emisji obligacji komunalnych oraz określenia zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Trzeci projekt uchwały zmiany budżetu Gminy Piekoszów na 2019 rok. Czwarty projekt uchwały zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Piekoszów na lata 2019-2030.
Co trzeba zrobić?
Punkt trzeci, zakończenie obrad sesji.
Co? Co to wyświetlić? Tu, to. A otwarcie czy nie wyświetli? To nie wyświetli, że otwarcie.
Aha. Tak się przedstawia porządek obrad. Zatem przechodzimy do punktu drugiego. Pierwszy projekt uchwały, zmiany uchwały Rady Gminy Piekoszów.
A było głosowanie za porządkiem głosowanie było?
A głosowanie za Na sesji nadzwyczajnej się nie głosuje porządek.
A, to ja mam pytanie takie, Pani Przewodnicząca, dlaczego nie zostało zaproszenie wysłane do sołtysów i nie było żadnej informacji na tablicach? To co, to zaczynamy partyzantkę tutaj Pani uprawiać? Proszę mi odpowiedzieć.
Na sesję nadzwyczajną nigdy nie byli zapraszani sołtysi.
Nigdy?
Natomiast na BIP-ie była informacja o sesji nadzwyczajnej.
Nie ma Chwileczkę. To proszę sobie zajrzeć, artykuł 37a, Ustawa o samorządzie gminnym. Pani Przewodnicząca, niech Pani, to teraz mi proszę powiedzieć, sama podpisała Pani uchwałę dotyczącą wynagrodzenia sołtysów. Jak teraz się Pani zachowa? Tam jest dokładnie powiedziane, że na sesjach mają być sołtysy. Jeżeli nie będzie, to będzie potrącone.
Tak, na sesjach nie, na sesjach zwyczajnych, harmonogramu.
Sesja, proszę Pani, to jest dzisiaj lista? Jest. Jest dzisiaj lista 17? Jest? Sołtysów? Jest.
Ale dziś sołtysi nie byli zaproszeni, więc nie mogą mieć potrąconych pieniędzy.
To dlaczego? Ale dlaczego? To dlaczego jest lista?
Bo pan zażądał.
Obecności.
Pan zażądał się, chciał podpisać, bardzo proszę, no ale jest pan sołtys jako gość dzisiaj, każdy może na każdą sesję przyjść.
Widzi?
Przepraszam bardzo.
Pani się myli, proszę sobie przeczytać dokładnie ustawę o samorządzie i możemy porozmawiać.
Dobrze. W takim razie przechodzimy do pierwszego projektu uchwały. Bardzo proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
30 kwietnia w tym roku były podejmowane trzy uchwały. Uchwała o konsolidacji zadłużenia, o emisji obligacji, budżetowa i wieloletnia prognoza finansowa. Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej uchyliło nam uchwałę w sprawie emisji obligacji. W związku z tym ponadto też uchyliła uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej, bo jest ona ściśle powiązana z poprzednią uchwałą, jak również nakazała, aby w uchwale budżetowej nanieść zmiany i te zmiany wskazała, aby zostały usunięte do 24 czerwca. I pierwsza uchwała w sprawie zmiany budżetu 30 kwietnia obejmuje właśnie te nakazy, które Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej wskazało, czyli uznało, że przychody budżetu zostają w wysokości 18 227 000, rozchody w kwocie 18 527 i na tą okoliczność stworzony jest załącznik. O co tutaj chodzi? Generalnie kolegium orzekło, że gmina, chcąc spłacić dotychczasowe zadłużenie, powinna objąć zadłużenie tylko od przyszłego roku, że tego roku nie powinniśmy nic zrobić. Ponadto orzekła też, że nie mamy oficjalnej zgody Ministerstwa Finansów, posiadamy tylko pisma z Ministerstwa Finansów, które wskazuje, że owszem, udzieli nam zgody, jak będzie opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej. I na ten moment nie mieliśmy ani opinii, ani zgody ministerstwa. I w związku z tym nakazem, tutaj uchwały Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej są również w Radzie Gminy Piekoszów, można zapoznać się z tą dokumentacją. I w związku z tym faktem dokonujemy jak gdyby naprawy tego, co wskazuje w piśmie Regionalna Izba Obrachunkowa, czyli de facto z zadłużenia wyrzucamy te 2 miliony, czyli to, co mielibyśmy spłacić w tym roku budżetowym z tego rolowania długu. Ponadto po konsultacjach jeszcze dzisiaj porannych z Regionalną Izbą Obrachunkową wydarzyła się jeszcze jedna rzecz, na którą Państwu muszę zwrócić uwagę, bo Regionalna Izba Obrachunkowa uchyliła nam całą wieloletnią prognozę finansową, czyli uznajemy, że jej nie ma. Natomiast każąc nam dokonać tych dwóch poprawek, okazuje się, że nie zostaje spełniony artykuł 226 ustawy o finansach publicznych, który wprost mówi, że jeżeli dokonujesz jakichkolwiek zmian, to musi być zgodność budżetu z wieloletnią, co najmniej w 4 punktach: dochody, wydatki, przychody, rozchody. Nakazując nam ten ruch i dokonując jak gdyby uchylenia tamtej uchwały, Jest jak gdyby potrzeba, rodzi się potrzeba, co jest też potwierdzone dzisiaj konsultacją z RIO, że tak określę, stworzenia sztucznej wieloletniej prognozy finansowej, mimo że my dzisiaj też uchwalamy ponownie wieloletnią prognozę, ale żeby zachodziła zgodność przepisów z artykułem 226, trzeba ponownie wprowadzić wieloletnią prognozę finansową. Ja tutaj w objaśnieniach do wieloletniej prognozy finansowej napisałam Państwu, że wynika to z kolegium i w nawiązaniu do ustawy o finansach publicznych. I to, proszę Państwa, prosiłabym, aby wprowadzić tą zgodność zapisów budżetowych, żeby nie mieć już znowu tych uchwał trafianych na kolegium po konsultacjach z naszą kolegiantką. Proszę, aby tutaj wyrażono zgodę na wprowadzenie projektu tej uchwały. Czyli dziś będą podejmowane dwie uchwały wieloletnie.
Czy pan wójt, ponieważ sesja nadzwyczajna, pan wójt ma taką możliwość tylko, żeby wprowadzić dodatkowy
No tak. Tak. <clears throat> Proponuję tak wprowadzić projekt uchwały w sprawie, dodatkowy projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2019-2020.
Czyli ta uchwała będzie po tej uchwale w sprawie zmiany budżetu.
Czy jako ostatni?
Czy ja to Państwu dobrze wytłumaczyłam, bo to jest trudne do wytłumaczenia, ale proszę ewentualnie mnie pytać, bo dalej będziemy jeszcze szli w kierunku tych zmian.
Czy są pytania? Pan Gąb, bardzo proszę.
Ja bym taką mam prośbę. Czy można prosić o uchwałę nr 17 z 2019 roku z Kolegium Regionu Izby Obrachunkowej w Kielcach z 5 czerwca dotyczącej tej uchwały?
Jest w biurze Rady, można się zapoznać. Jest, bo zarówno jak kolegium przesyła, to trafia do działu finansowego.
A to jest duża uchwała, można, chcielibyśmy się zapoznać z tą.
Czy Państwo chcieliby odczytać?
Tak.
Uchwała nr 17 łamane przez 2019 Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Kielcach z dnia 5 czerwca 2019 roku dotycząca wskazania nieprawidłowości występujących w uchwale Radzie Gminy Piekoszów nr 9/59 2019 z 30 kwietnia 2019 roku w sprawie zmiany budżetu Gminy Piekoszów na 2019 rok.
Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w składzie: przewodniczący Zbigniew Rękas, członkowie Wojciech Czerw, Monika Dębowski-Sołtyk, Iwona Kudła, Ewa Midura, sprawozdawca Ireneusz Piasecki. Na podstawie artykułu 12 ust. 1 ustawy z dnia 7 października 1992 roku o regionalnych izbach obrachunkowych postanawia wskazać nieprawidłowości występujące w uchwale Rady Gminy w Piekoszowie nr 9/59 z dnia 30 kwietnia 2019 roku. Wskazać sposób usunięcia nieprawidłowości poprzez 1.
Piotrek,
Zmniejszenie w załączniku nr 3 uchwały 9/59 przychodów w paragrafie 931 o kwotę 2 miliony złotych, zmniejszenie w załączniku nr 3 do uchwały 9/59 rozchodów budżetu w paragrafie 982 o kwotę 2 miliony złotych, dostosowanie kwot przychodów i rozchodów wskazanych w paragrafie 3 punkt 2 i punkt 3 uchwały nr 9/59 do pomniejszonej o 2 miliony złotych łącznej kwoty przychodów i rozchodów wskazanej w załączniku nr 3.
jedną sobie dalej. Się
Wskazać termin usunięcia nieprawidłowości do dnia 24 czerwca 2019 roku. Uzasadnienie. Analizując dokonane wyżej wymienioną uchwałą zmiany w budżecie gminy na 2019 rok, Kolegium RIO zapoznało się nie tylko z treścią zmian budżetowych, ale również z uchwałą w sprawie wieloletniej prognozy finansowej z dnia 30 kwietnia, informacją o wyniku budżetu planowanym w uchwale budżetu na 2019 rok oraz załącznikiem nr 5 do uchwały nr 3/20 2018 z 20 grudnia 2018 roku, uchwałą nr 9/58 Rady Gminy Piekoszów z 30 kwietnia 2019 roku w sprawie emisji obligacji oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Ustaleń Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Kielcach dokonanych na podstawie wyżej wymienionych dokumentów w związku z badaniem nadzorczym wynika, że uchwałą tą zmniejszone zostały planowane na 2019 rok dochody i wydatki budżetowe. W rezultacie tego zmniejszona została kwota 1 374 901 zł 4 grosze. Planowana nadwyżka budżetowa w stosunku do nadwyżki planowanej w uchwale budżetowej na 2019 rok kwoty 1 674 905,04 zł do kwoty 300 004 zł. Nadal jednak jest dodatni wynik budżetu gminy planowany na 2019 rok, nadwyżka budżetowa w wysokości 300 004 zł. Zaplanowane zostały w paragrafie 950 przychody z wolnych środków w wysokości 3 700 000 i zarazem zwiększone o kwotę 1 374 905 zł 4 grosze w stosunku do przychodów z wolnych środków planowanych w uchwale budżetowej na 2019 rok.
Zaplanowane zostały przychody budżetu w paragrafie 931 w kwocie 16 527 000 złotych, których planowanym źródłem finansowania jest emisja obligacji. Łącznie w załączniku nr 3 zaplanowane zostały przychody w wysokości 20 227 000 złotych. Mimo że kwota długu gminy Piekoszów na koniec 2018 roku wynosiła 18 527 894 zł, to zaplanowana na 2019 rok w załączniku nr 3 do uchwały nr 9/59 przez 2019 łączna kwota rozchodów w paragrafie 982 i w paragrafie 990 20 527 004 zł. W tym rozchody w paragrafie 982 i w paragrafie 992 na łączną kwotę 16 527 000 zł, których planowanym źródłem wyfinansowania są przychody z emisji.